Pragnę serdecznie przywitać człowieka, który tutaj od samego początku dozorował, pomagał i wszystko robił, żeby te osiemnaście turniejów naprawdę były fantastyczne. Tomasz Sztąpka, już w tej chwili wiceprezes. Nie? To proszę powiedzieć, na pewno nie prezes, z tego co wiem, Tomku, i dlatego tutaj proszę do kamery teraz powiedzieć, jakie zadanie bojowe pana tutaj przy organizacji tego turnieju spotkało?
No, sytuacja, no, sytuacja jest prosta, jeżeli chodzi o moją funkcję. W czerwcu zmienił się prezes z mojej osoby na Henryka Wilka, no bo do klubu dołączyli działacze o wiele młodsi ode mnie. No i w dodatku jeszcze, ponieważ jest to klub młodzieżowy, dziecięcy, mają to najwłaściwsze chyba na dzień dzisiejszy spojrzenie na tą grupę naszych wychowanków. Cieszę się z tego bardzo i jestem dumny, że udało się ich przekonać do pracy w klubie. To jest bardzo ważne. Natomiast jeżeli chodzi o te turnieje, no to już jest osiemnasty, czyli taki pełnoletni. <laughs>
Jak to Heniu wczoraj nazwał?
Dokładnie. No, bo Heniu jest duszą całego przedsięwzięcia klubowego od dwudziestu lat. To jest człowiek, który ma tak przeogromną pasję do tego, żeby działać w sporcie, działać z dziećmi, z młodzieżą, z seniorami również, że nie można, że tak powiem, mu czegokolwiek zabrać, zarzucić, bo proszę zwrócić uwagę, że każdy z tych turniejów jest niemal perfekcyjny. Taką przynajmniej dostajemy od wielu, wielu lat ocenę przedstawiciela E U B C.
Ale Tomku, no powiedzmy sobie szczerze, ten debel <clears throat> zaczynał, debelu oczywiście myślę o, o dwójce Sztąpka Wilk, zaczynał od samego początku, jeżeli chodzi o, prawda, organizację klubu G U K S Carbo i przede wszystkim ten wspaniały turniej, który, jak, jak żeśmy powiedzieli, ma numer osiemnaście. Ma numer osiemnaście i, i tutaj może jeszcze parę słów, bo spodziewaliście się o wiele więcej, wielu więcej przyjezdnych gości i, i co się stało, że, że po prostu niektóre reprezentacje nie przyjechały?
Wiemy wszyscy, jak, w jakich czasach żyjemy. Są to czasy niespokojne, czasy, w których trwa wojna w Europie, w których przeciwnicy pokoju uważają, że mogą robić wszystko, co im się podoba. To w jakiś sposób również wpłynęło na działalność sportową. Jesteśmy tego świadkami również i w innych dyscyplinach i w związku z tym wiele, wiele krajów zaostrzyło swoją politykę wizową i stąd między innymi wiele drużyn, które są z krajów poza Unią Europejską, muszą uzyskać wizy, żeby do nas przyjechać i tego im się w dużej mierze niestety nie udało. Startowały do przyjazdu trzy kraje afrykańskie, z którymi mamy stały kontakt. No natomiast tam polityka wizowa jest tak żmudna, tak trudna i tak długotrwała, że po prostu no, oficjalnie nie zdążyli. Natomiast trudno mi jest powiedzieć, jaka jest, że tak powiem, ta, ta przyczyna źródłowa. Myślę, że właśnie trwająca wojna spowodowała to, że wiele krajów objęło swoje terytoria szczególną polityką wizową i pilnują tego, do nich zapewne również i Polska należy.
Doszczelniają granice?
Proszę?
Doszczelniają granice i... <laughs>
<laughs> Nie chcę o tym mówić, bo to jest, to jest ogromna tragedia tych ludzi, którzy na granicy czekają i nie mają żadnych szans na to, żeby polepszyć swoje życie i, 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 i tak dalej.
No oczywiście, nie, nie politykujmy, dokładnie. Dokładnie.
I drugą przyczyną to jest to, że e, jakąś przedziwną politykę prowadzi również I B A, e, która e, w jakiś e, dla nas niezrozumiały sposób e, ogranicza aktywność drużyn, przede wszystkim federacji krajowych, bo to o to chodzi w uczestniczeniu w zawodach, w których nie do końca mogą uczestniczyć Rosjanie i Białorusini.
Taka prawda.
Tam dostaliśmy informację, że drużyny narodowe, czyli drużyny skupione wokół organizacji krajowych, nie mogą przyjechać. W związku z tym u nas jest dziesięć krajów zagranicznych plus Polska. Oni tu przyjechali jako, jako organizacje klub, klubowe.
Panie i panowie, zawód rozpoczynamy walkę numer trzynaście.
Natomiast
Ladies and gentlemen, we finish the break and
bardzo wiele państw nie przyjechało właśnie z tego powodu, ponieważ
fifty-four kilogram division and
Federacje nie mogły finansować ich przyjazdu tutaj, a jest to wydatek spory, w związku z tym ani same zawodniczki
Federacje krajowe poszczególnych.
krajowe, tak, poszczególnych krajów. Wobec tego y, nie mamy Holandii, nie mamy Danii, nie mamy Kanady,
Holendrzy są. Nie, przepraszam, nie ma.
ale klubowi, oni są klubowi, prawda?
Klubowi, tak.
Tak, tak. To nie są przedstawicielki federacji krajowej, prawda?
Oczywiście.
Nie ma tradycyjnych uczestników tego turnieju jak Kanada czy Stany Zjednoczone i wiele innych. I to spowodowało sytuację, w której ten turniej jest turniejem mniej licznym niż poprzedni. W ubiegłym roku było dwieście czterdzieści sześć zawodniczek, w tym roku jest sto pięćdziesiąt dziewięć. Właśnie z tego powodu. My dostajemy do tej pory korespondencję, że bardzo żałują, że ich tutaj nie ma, że się przygotowywali na, na wyjazd. No cóż, nic dodać, nic ująć.
Samo życie. Dokładnie. Już zaczynamy drugą, prawda, drugą odsłonę popołudniowych ćwierćfinałów, półfinałów. No cóż, panie
Znaczy ja, ja mówię tak, nie musimy trzymać kciuków, bo jesteśmy tak poukładani, że możemy się naprawdę ogromnie cieszyć i radować, że ten turniej jest, że jest w nie najgorszej obsadzie, prawda?
prezydent. Nie, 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 ale tutaj te, te walki seniorek zaczynała się, walki ćwierćfinałowe, cztery pojedynki. No rewelacja, rewelacja, naprawdę. I tutaj kolejne walki wróżą całkiem podobny poziom.
Ja muszę powiedzieć, że e, przyjechało do nas również e, kilka zawodniczek, które były na tym turnieju w ubiegłych latach, jedynie po to, żeby zobaczyć, jak to wygląda, bo są zachwycone turniejem, zachwycone Gliwicami, zachwycone urodą tego miasta, e, zachwycone tym, że mamy tak ogromne wsparcie z samorządu e, miejskiego, że na otwarciu e, e, mieliśmy e, jednego z prezydentów, że e, główny prezydent e, będzie na finałach. To są ważne rzeczy, ponieważ to nam daje ogromną satysfakcję tego, że ten turniej jest uznany w świecie bokserskim i, i tym samorządowym przede wszystkim jako turniej, w który warto inwestować, bo on na pewno będzie dobry.
No pani wiceprezydent tu też się bardzo ładnie, ładnie przed naszymi kamerami wypowiadała wielkie i duże wiadomości o boksie, naprawdę, no Gliwice, no nie czarujmy się, również żyją boksem i, i właśnie w wydaniu G U K S Carbo.
No tak, to jest, nie kryję, ogromny nasz sukces, zadowolenie i niesamowita satysfakcja z tego, że ten nasz trud i trenerski, i organizacyjny, i inicjatywy, które realizujemy, spełniają się i mają właśnie taki obraz jak chociażby ten turniej, bo to nie jest, to jest największy turniej boksu, amatorskiego boksu kobiecego w Europie. Oczywiście, że są Mistrzostwa Europy i tak dalej, ale w, na tym poziomie jest to, jest to impreza naprawdę największa. Także cieszymy się z tego, jesteśmy dumni i e, serdecznie e, e, dziękujemy tym, którzy e, od wielu, wielu lat w nas wierzą. To jest tak, jak mówiłem, tak, i też są dumni, bo nam to okazują, słyszymy to e, i daje nam to ogromnie wiele satysfakcji i tego kopa na przyszłość.
I też są dumni. Szanowni Państwo, w Gliwicach bez kopa się nie obejdzie, ale naprawdę takiego sportowego. Dlatego Tomku piękne podziękowania. Przerzucamy się na klatę i już.